Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i to was w kolejnym odcinku z Phasmo. Dzisiaj Edgefield Road. Dzisiaj już trzecia nagrywka, czyli jest już środa. Boże, ja pieprzę, jakie to jest cudowne. U mnie dopiero jest niedziela, nie żeby coś, ale... Ale tak. <laughs> Także ciekawie. Zaraz Mortal, moi drodzy. Boże, nie mogę się już doczekać naprawdę. Ja pierdzielę. Masakra. Barbara Shawcross. Naprawdę nie mogę się doczekać. No i co? Jeżeli odcinek się spodobał, spodoba. Pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji i o komentarzu, jeżeli macie taką ochotę. Mm, poprzedni odcinek był taki, że był dym, ogólnie mega duży dym, ale no cóż, yy, troszkę się zbambuzlowałem, nie połączyłem pewnych faktów. Ale nie będę spoilerował, jak ktoś nie ogląda, to zapraszam serdecznie na nagrywkę, bo myślę, że gierka, szczerze mówiąc, warta uwagi raczej. Naprawdę. Gierka warta uwagi. Okej, High Spot jest w tym piwni, się w piwni, w garażu. Ok, tutaj bezpieczniki od razu na pełnej włączamy. Nie ma krągu. Warto zapamiętać. Tutaj też bonera w piwnicy raczej nie ma. Bynajmniej nie zauważyłem. Ok, zapalmy światło. Y Halo, światło? Ok, nieważne. Tutaj światło sobie zapalmy. Teraz tak. Boner przy okazji. Ok, Ouija nie ma. Ouija nie ma. Teraz tak, tu światło było po tej stronie. Nie ma światła? Tutaj, tutaj jest, okej, nieważne. Tutaj już byłem, ale... Nie, tu bonerka na pewno nie ma. Ogólnie i Cursed Objectu. Mm, też nie ma tarota. Ra- raczej to będzie ogólnie rzecz biorąc, myślę, że... Yy, lalka. La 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 la. Moi drodzy. Także chodźmy od razu do pokoju Lali. Czyli tego pokoju. Siemanko, tak jak myślałem. Na razie tego nie kastujemy, bo musimy jeszcze dać sobie chwilę na znalezienie, moi drodzy, lalki. Yy, lalki? Co ja pieprzę? No znalezienie... Światło zgasił? Wow, to było szybkie. Ja się nie poddam. Idę to światło zapalić, gnoju. Proszę, niech to będzie boner. R N G Blessed. O Boże, dziękuję, ja pieprzę. Holy shit, man. Ale mi zrobił dobrze, ak, czyli ten tutaj bonerek teraz. Nie muszę tamtych pokojów sprawdzać. PogChamp. Dobra, idziemy. Nie, nie. Why you turn off this, you son of a bitch? Do not touch it. Zamknę to. O. No dobra. Hmm. Teraz tak. Zapytamy spokojniej. Where are you? Can you give me a sign? Hello? Barbara Shawcross. Tak, ona ma Shawcross? Shawcross chyba. Shawcross. Barbara Shawcross. Can you throw some items? So I will find you. Hello, Barbara. Tak? Tutaj coś? What, what here happens? Hello?
Nie wiem, co to było. Nie ukrywam. Frajfik teleport? <laughs> Hello, Barbara, are you here? Why you turn off the fucking light? Jean, jak nic, mówię wam, Jean. No pieprzony, drugi raz światło mi gasi, co to ma być? Zostaw te bezpieczniki, pajacu. No patrzcie to, nie? Nawet jest E M F. Pierdzielony, no. Can you do not turn the fucking lights off, bitch? Okej. Chyba sobie ukujniemy, wiecie, bo... Chyba się... Ale co, co tu się dzieje? No co ten E M F w ogóle? Ja nie wiem. Weźmy to. Jak będzie serce, to się zesram naprawdę. Wejdźmy tutaj. Proszę, nie serce. Oszczędzam sprint. Czy to jest piwnica? Czy to jest actually piwnica, moi drodzy? Bo nic nie było słychać totalnie. Dobra, zapalamy światło. Oj. Hello, are you here? No ja nie słyszałem nic ogólnie, nie, nie żeby coś. Hmm. Hmm. Hello, can you give us a sign? No nie wiem, co to za gra, moi drodzy, jest. O, o, o. Rzuciła coś. Tutaj chyba, tak? Direction. Tutaj. Laczkiem chyba. Tak. E M F trzy. Dobra, zrobię zdjęcie laczka. Jako in... Okej. Dobrze, dobrze. Ta gra jest pojebana. Jeżeli chodzi o te zdjęcia, naprawdę. Tak mnie już to denerwuje, że sobie nie zdajecie z tego sprawy, naprawdę. Ona dosłownie przed sekundą rzuciła tym laczkiem. I to nie zaliczyło jako interakcję. No dlaczego? Naprawdę, jakby for real man. Dobra, idziemy po U V-kę. Już wysrane najwyżej to. No nie będzie już Perfect Investigate'a niestety, bo gra mnie czuję, że oskamowała wewnętrznie. No bo naprawdę, bitch please, no. Boże. Weźmy to, to najpierw. Czyli wtedy był Spirit Box jednak, ale to był fake pokój. Pieprzony w ogóle. Ej, Boże, przepraszam, bo ja gadam o tamtej grze. Fuck off. Dajmy tutaj. Ok, mamy fingerprinty. Weźmy to i sobie trochę naświetlimy. Dobrze. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you close? Ok, raczej nie ma Spirit Boxa. Ok, nie wiem, gdzie on to rzuca. Pojebane to jest dla mnie nienormalne. Nienormalne. Dobrze. Chodźcie po termometr.
Ale burza Zeus się zdenerwował troszeczkę. O Boże, przepraszam, mi się odbiło. E, to, to. Nie wyrzuciłem uchałki, dobra, ale wyrzucę, bo nie potrzebuję, bo wiem, że jest ultrafiolet, którego nie zaznaczyłem. Dobra, jest to dżin wciąż możliwy, a zważając na to, ile razy gasił mi światło i kombinował przy bezpiecznikach, naprawdę yy, wcale bym się nie zdziwił. O, że wyłącz ten budzik, gdzie to jest? To nie budzik, the fuck? Też laczek rzucony tutaj. Czy on jest tutaj? Nie, no tam włączył wodę i wszystko, no jakby man. Are you real? Co z tymi drzwiami jest nie tak? Okej, nieważne. Może jakieś zwidy mam. Okej. Mm, czy tu są jakieś orbiki? Hello, are you still here? Tak, są orby, okej. Czyli jest to niemożliwe raczej ten. Halo, orb, pojawisz się jeszcze raz? To był orb, tak? No, I guess. Albo nie? Może to nie był orb, może to było za oknem tylko, co? Nie, no jest orb, okej, są orby. Czyli to nie jest jednak Dżin. O, okej. Okay. Termometr. Temperatura będzie minusowa i jest. Okay, not that fast, I guess. Dobra, ee... Zwróćmy się do wana na chwilkę. Chociaż chwilkę. Mm-hmm. Teraz tak. Mm-hmm. Okej. Czyli tak jak w pierwszym odcinku, moi drodzy, troszeczkę. Tutaj widzę, że się bawimy. Wezmę dwa pilsy. Projektor dwa możemy sobie wziąć. To sobie weźmiemy też. I krucyfiks nie mogę wziąć, bo coś mam. O nie, nie mam nic. Okej, nieważne. Poboczniaki. Yy, kadzidło, obszar. Okej, okej, zrobimy. Zrobimy. Ciągle mnie dziąsła bolą, moi drodzy, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Zamieniam się w Nosferatu chyba. Jakiegoś. Bo tutaj szpony mnie tak bolą. Troszeczkę. Okej. Dobra, teraz tak. Fingerprint jest zwykły taki. Napromieniuj, nie, napromieniujmy go, że tak powiem. Dobra. Okej, kolejny inny. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Dobra, okej. No dobra, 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 dobra. Yy, wrajtnąć nic nie wrajtnie na książeczce. Mi się wydaje, że to będzie fingerprint, myślę, że to będzie po prostu freezing i to będzie Hantu. Tak, taką mam... O kurwica.
E M F trzy, o, tutaj no, rzucił czymś niby. Okej, kolejne zdjęcie. Czy ja chcę zdjęcie ducha, czy chcę zdjęcie fingerprintsów? I tak nie trzeba do Perfect Investigate'a, a chyba nie mamy questa na zdjęcie ducha, więc możemy śmiało. Okej, znowu pięć. O, okej. No ale ciągle pięć jest to ogólnie, więc jakby nie jest to obejkowe żadne tutaj zachowanie ani nic w ten desen. Broń Boże. jeden przecinek dwa. dwa. Dobra, chodź po kadzidło, żeby zrobić side questa. Byłoby miło. Już dziesięć minut, naprawdę, jak nagrywanie Phasmo jest strasznie czasochłonne, że tak powiem. Naprawdę szybko to leci. E, kadzidło i co tam mamy jeszcze? Ym, parabiotyk. Dobra, spróbujemy z tym parabiotykiem. Spróbujemy, chociaż na pierwszym odcinku też nie dało rady. Ok, czy jak tu skastuję, to od razu się zrobi, tak? Indeed, dobra. O Boże. Nawet cię nie widzę, szmato, wiem, że tam jesteś. Demogorgon, oczywiście. Nie wiem, zrobię ci... O, tak, mimo to, że i tak nie mogę zdjęcia, no bo to jakby wiecie. Chill the fuck down. Okej, parabiotyk się zrobił. Nie, nie zrobił się. Can you speak to me? O, wow. Okej, moi drodzy, nie spodziewałem się screamu Banshee w tym momencie. What the fuck, man? To była tak perfekcyjna gra, gdyby nie to jedno zdjęcie. Boże. Dobra, spylamy stąd, moi drodzy. Ba o ty, nie. Mamy to, Banshee. Dawno nie słyszałem screamu Banshee, moi drodzy, wow. Czyli byłby to projektor. Szok trochę, bo totalnie się nie pojawiał. Wow, to była fajna gra, naprawdę. Jestem zadowolony, ty. Że akurat była, wiecie, Banshee, mieliśmy questa na projektor, i się na ten, na parabiotyk. Mega spoko sprawa. Nice, nice, moi drodzy. No, to było, to był fajny investigate, naprawdę. To był fajny investigate'ik, moi drodzy. Także mam nadzieję, że wam też się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa, subskrypcji na kanale i komentarzu. No i co, ja się z wami żegnam. Także trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego i pa pa.